B T F Back to the Future to pewna seria komponentów Asusa, z której ma powstać niezwykły komputer. Komputer bez okablowania, przynajmniej po stronie pierwotnej. Czym to jest? Jak to wygląda? Zapraszam po szczegóły. Nie wiem, czy kojarzycie, ale jeden z twórców już wykonał taką przeróbkę płyty głównej, gdzie wszystkie porty i złącza znajdują się po tej stronie. Nazywa się on Daniel Rakowiecki, także pozdrawiam Cię, Daniel. Tym razem jednak mamy produkt gotowy od Asusa i na nim się będę skupiał. Moi drodzy, po stronie pierwotnej co widać? Widać pewne złącza, ale nie widać tych, które najbardziej kojarzycie. Oprócz P C I Express X szesnaście, X jeden mamy tylko jedno dodatkowe złącze czteropinowe pod chłodzenie procesora. Producent umieścił je prawdopodobnie tutaj z tego względu, że niekiedy łatwiej jest schować cały ten kabel pod radiatorem, ewentualnie wokół blokopompki. Nie mamy takiej możliwości, aby przedziać te cztery piny przez laminat płyty głównej, a to po prostu byłoby najlepszym rozwiązaniem. Także mamy to podłączenie u topu płyty. Co tu jeszcze jest ciekawego? No przede wszystkim mostek G C H P W R, który znajduje się dokładnie oto w tym miejscu. Dzięki niemu możemy zamontować kartę graficzną, tą oto, która nie wymaga zasilenia przez tradycyjne złącza dwanaście V H P W R czy dwanaście V dwa X sześć, czy chociażby przez ośmiopinowe P C I Expressy. To wszystko zostało zamontowane w ten sposób, by docelowo to złącze przekazywało zasilanie dochodzące do sześciuset watów, a nawet i wyższe, bo według specyfikacji może dochodzić do dziewięciuset watów, ale o tym sobie porozmawiamy za chwilę. Mamy też przycisk zwolnienia blokady, a raczej taką dźwignię. W ten sposób ona działa. No i po tej stronie tak naprawdę mamy wszystko, jeżeli chodzi o te najważniejsze komponenty. To, co jest najistotniejsze w tej płycie głównej, znajduje się oto w tym miejscu, czyli na rewersie. Moi kochani, wszystkie znane podłączenia E P S, A T X dwadzieścia cztery pin, dwanaście V dwa X sześć, bo to też jest dosyć ważna informacja, że to złącze znajduje się w tej formie, a nie dwanaście V H P W R, czyli mamy cofnięte te piny sygnałowe, ośmiopinowe P C I Expressy, SATA, A R G B, czteropinowe P W M-ki, no tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne do działania płyty głównej, do rozbudowy naszej konfiguracji o konkretne komponenty. To, co było wszystko po stronie pierwotnej, teraz w tym B T F-ie jest po stronie wtórnej. Hmm, przyznaję, wygląda to ładnie, ale chyba należałoby mieć odpowiednią obudowę do tej płyty głównej. To jest ta karta graficzna, która nie posiada fizycznego złącza dwanaście V H P W R, dwanaście V dwa X sześć, czy chociażby ośmiopinowych P C I Express. Ma za to podłączenie G C H P W R i to jest ciekawe, bo ten mostek powinniśmy nazywać H C P E, a w przypadku tego złącza G C H P W R. Ta nomenklatura jest w ten sposób odpowiednia.
Co jest jej minusem? No oczywiście no, rzecz podstawowa. Nie zamontujemy jej do standardowego zestawu komputerowego ze zwykłą płytą główną, tą tradycyjną w rozumieniu A T X. Musimy skorzystać z B T F-a, który posiada odpowiednie złącze do zasilenia tej karty graficznej. A przecież mówimy o R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti Super, więc taka jest historia z tą kartą graficzną. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o inne komponenty, mamy standardowe chłodzenie Strixa, mamy również patriotki białe, wszystko po to, żeby ładnie zestaw wyglądał. Jest też obudowa, do której za chwilę przejdziemy, ponieważ obudowa z pewnych względów również musi być dopasowana do systemu B T F. <laughs> Także jedziemy. Ale ją zapakowali, niech ich chudy byk! No powiem Wam, że ten G T trzysta dwa A R G B to całkiem fajna obudowa. Cztery wentylatory sto czterdzieści milimetrowe, przewiewna konstrukcja, z tyłu wycięcia, z przodu wycięcia. Podziurkowana jest praktycznie wszędzie ta obudowa. Trochę przypomina korsarze, te większe. Mnóstwo miejsca w środku, ale to, co najważniejsze w niej, znajduje się na tacce płyty głównej. Sami zobaczcie. Szybko panel demontuje się pociągnięciem i przechodzimy teraz do najważniejszego, do tych dziur. To są dziury tak zwykłe, a tak istotne dla systemu B T F, które pozwalają nam włożyć płytę główną ze złączami na rewersie i podłączyć do nich odpowiednie okablowanie już po stronie, po ciemnej stronie mocy, że tak się wyrażę. Co ciekawe, Asus w tej obudowie nie zastosował dwukomorowego wnętrza i tam specjalnie, jak za chwilę zobaczycie zresztą na ujęciach, nie ma dużo miejsca. Tam są może dwa trzy centymetry przestrzeni, jeżeli chodzi o aranżację okablowania, więc sugeruję, że ten montaż komponentów i przeciągnięcie okablowania i podłączenie go wcale nie będzie takie proste w tym case'ie. Daniel pytał mnie o dwukomorową obudowę i tam poradził sobie z tym lepiej. A tutaj, no, ma moje będzie na styk. Ale zobaczmy. Przechodzimy do montażu.
Na pewno system B T F jest czymś nowym. Nie powiem, że innowacyjnym, bo jak pokazał Daniel Rakowiecki, dało się to wykonać przynajmniej w części samemu. No, samemu to jest może złe słowo, bo nie każdy ma takie umiejętności jak Daniel Rakowiecki, a także taką wiedzę. Umówmy się, że obudowa byłaby cięta u wielu z Was dremelem, a to mogłoby się skończyć różnie, w zależności od stopnia zaawansowania z obsługi dremelu. No dobrze, przechodzimy teraz do szczegółów, bo one są dosyć istotne w przypadku tego systemu. Jakie są zalety korzystania z B T F-u, czy zakupu tego całego systemu? No prawdę mówiąc, zaleta jest jedna, ta główna, czystość po jasnej stronie mocy komputera, tej, którą widzicie. Nie widzę specjalnie innych plusów korzystania z takiej konfiguracji, natomiast no, to jest ta główna zaleta, ta, którą miała być i faktycznie tak jest, że ta czystość, ten brak okablowania jest widoczny z małą gwiazdką, ponieważ Asus nie poradził sobie z rozstrzygnięciem kwestii kabli od AiO. Cały czas wychodzą dwa kable z blokopompy i nie ma na to jakiejś recepty. Na razie przynajmniej w tych Strixach, trójeczkach nie widzimy tego rozwiązania. To jest taka, mówię, mała adnotacja do tego, że te kable są jednak widoczne w jakiejś części w systemie B T F, czy może jeszcze nie wyszło chłodzenie, które by odpowiadało tej serii całemu systemowi B T F. System jest dosyć ciekawy, na pewno będzie gratką dla wielu osób składających L C, ale nie tylko, dla tych osób, które chcą naprawdę uzyskać piękny, taki czysty, elegancki, ale przy tym bardzo minimalistyczny wygląd komputera. Natomiast pojawiają się pewne schody, jeżeli chodzi o konfigurację takiego peceta. O ile ceny zgadzają się względem innych komponentów, do karty musicie dopłacić nieco ponad dwieście złotych, więc nie ma tragedii przy budżecie czterech, czterech i pół tysiąca złotych. Umówmy się, że za to innowacyjne złącze jesteśmy w stanie tyle dopłacić. Płyta główna, z tego co wiem, nie ma swojego odpowiednika, jeżeli chodzi o Z siedemset dziewięćdziesiąt bez B T F-u. Kosztuje tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. Ma na pokładzie Wi-Fi siedem, jest całkiem nieźle wyposażona, więc w tej cenie uważam, że jest to rozsądny wybór i specjalnie nie dopłacacie do chociażby tego nowego złącza G C H P W R. Tak to wygląda z tej strony. Natomiast y, trzeba sobie odpowiedzieć jasno na pytanie, że mogą pojawić się schody, jeżeli chodzi o sprzedaż tych komponentów. To znaczy, jeżeli znudzi Wam się system B T F, będziecie chcieli zupgrade'ować sprzęt bądź wymienić go, no to tak, w przypadku obudowy nie ma z tym problemu, bo obudowa jest po prostu mocniej podziurkowana i zamontujecie w niej normalną płytę główną bez tych mm, złączy na rewersie. W przypadku karty graficznej, no pojawiają się większe schody, ponieważ musicie posiadać płytę główną z odpowiednim mostkiem, mostkiem H C P E. W przypadku płyty głównej jest możliwość zamontowania zwykłej karty graficznej. Pytanie tylko, czy z takiej możliwości w przyszłości skorzystacie i czy nie będzie problemu w przyszłości ze sprzedażą karty graficznej z takim złączem. Pytanie, jak długo ta seria B T F będzie utrzymywała się na rynku, będzie znajdowała chętnych na zakup. Czy montaż komputera w takim systemie jest szybszy? Nie powiedziałbym, ba nawet stwierdzam, że aranżacja okablowania zajęła mi troszeczkę więcej czasu niż w przypadku zwykłej obudowy czy zwykłego komputera bez systemu B T F. Zwracam tutaj uwagę na bardzo małą ilość miejsca z tyłu obudowy. Niestety, ale ten panel, który jest po drugiej stronie, tej ciemnej stronie mocy, odchodził od całości konstrukcji, ponieważ kable wypychały go, robiły brzuch z blachy. Tak to też nie powinno wyglądać. Jestem za tym, aby przy systemach B T F jednak stosować dwukomorowe wnętrza, bo to lepiej się sprawdza i wcale to też nie jest bezpieczne dla podłączonych kabli. Zobaczcie proszę, jak to wygląda po stronie dwanaście V dwa iks sześć. To nie jest moim zdaniem do końca bezpieczne podłączenie, jeżeli chodzi o takie zgięcie kabli, chociaż na pewno to wygląda lepiej niż dwanaście V H P W R. Sprawdziłem oczywiście kamerą termowizyjną podłączenie mostku z dwanaście V dwa iks sześć, jednak nie znalazłem żadnych problemów, jeżeli chodzi o nagrzewanie się ścieżek. Wszystko po tej stronie laminatu wyglądało bardzo dobrze na kamerze, więc to też jest taka dobra informacja dla Was. Moi drodzy, no ciekawy kierunek, na pewno pewna, no chciałem powiedzieć innowacja, nowość. Pytanie, czy faktycznie będziecie zainteresowani tym całym ładnym designem po tej jasnej stronie mocy. To już Wy musicie odpowiedzieć na to pytanie. Mnie to całkiem urzekło, natomiast widzę też pewne minusy korzystania z takiej konfiguracji. Do zobaczenia, mówił Lipton.